Przedstawiamy film o tytule Klątwa kupy. Dobra, w tym filmie pokażemy wam, jak ja w ogóle takie coś tam, takie coś, że <clears throat> no ten film będzie ktoś mnie przeknie i takie coś, nie? Dobra, niedługo wam pokażemy, a i na początek, jeśli możecie, to prosimy was o komentarze, subskrypcję, no i łapki w górę.
O nie! Mam jedną kreskę baterii.
Dobra, to zaczynamy. Dobra, i
Czekaj.
co ty zrobiłaś? Przeklinałaś mojego ojca.
Nie.
Na pewno mnie już nie przeklniesz, nie typuj mnie.
To ja cię przeklinam na klątwę kupy. Czekaj.
Nie mogę przestać grać! Pomocy! Na chwilę! Nie, nie, ale mnie ciśnie! Nie ma, nie ma. Weź już, wyłącz, wyłącz, wyłącz.